Dzień dobry, witamy się z Wami w nowym dniu, a przed nami piękna Makarska. Rozpoczynamy nowy film.
Rodzinka cztery plus jeden, Vlog z Chorwacji. Zaczynamy.
I tak, proszę Państwa, jesteśmy już blisko plaży w Makarskiej. Jak widzimy, tutaj resorty są. Co robimy? Wypakowywujemy nasze elektryczne rowery i ruszamy w trasę wzdłuż Adriatyku. Na pewno pokażemy, jak wygląda plaża i tak dalej. A po południu pójdziemy sobie na spacer do centrum Makarskiej, może na jakiś obiad dobry. Zobaczymy, zobaczymy. Wszystko przed nami. Elektryki się super sprawują, chociaż w tym roku to ich pierwszy raz tak naprawdę. Pierwszy raz w Makarskiej. <laughs> Pierwszy raz w Chorwacji. Nad morzem były z nami. I chciałam dodać, że parking jest bezpłatny przed sezonem. Później oczywiście płacicie. Także czerwiec i wrzesień jest pod tym względem fajny, bo parkingi są za darmo w większości tych miejscowości. Buty mamy, nie zapomnieliśmy tym razem, jak to było na Kamieniaku.
Mamy.
Tak, kupiliśmy Action ostatnio w brzegu. Jedziemy w prawą stronę, w sensie w stronę Promajny, Baszki Wody.
Jak z Pandelumami.
No bo w lewą stronę wiadomo, tam są restauracje, knajpy i tak dalej. To tam później na piątkę sobie pójdziemy. Przyjedziemy też tu, zaparkujemy i po prostu pójdziemy sobie już pieszą. I gotowi do drogi. Restauracje już czynne, także nic się nie martwcie. Jak w czerwcu przyjedziecie, zjecie spokojnie. Już plażują, kąpią się. Dzieciaki słychać w wodzie się pluskają. Tutaj jeszcze zamknięte, ale to jest wcześnie rano, bo dopiero dziesiąta. Więc wszystko pozamykane. To się nie stresujcie. <laughs> Zawsze te knajpy trochę później otwierają w Chorwacji. Makarskie jest to piękne, że z lewej strony morze, z prawej góry, bądź odwrotnie, w zależności w którą stronę jedziecie. W każdym bądź razie z jednej strony morze, z drugiej góry. Mega. Dwa w jednym. Trochę się nam chyba obraz przesunął. Wybaczcie, ale mam nadzieję, że fajnie to wygląda. Jedziecie z nami. Piękne widoki, woda lazurowa. Pogoda dopisuje, mega jest. Jak na czerwiec to jest cudnie po prostu. I dla tych osób, które nie przepadają za elektrycznością, elektrykami ogólnie, to powiem, że jadę cały czas na zero, czyli bez wspomagania żadnego. Piotrek też.
Sve ostalo.
Ale ludzi tutaj się opala i kąpie.
Widać, że sezon się rozpoczął.
Tak. No już takie bary, te beach bary są otwarte. Ludzie siedzą. Piotrek mówi, że tam dalej dojedziemy. A mi się wydaje, że to się zaraz skończy, że będzie lasek. Mhm. I chyba kto ma rację, ja?
Wszyscy na to obserwują.
Zobaczymy za chwilkę.
Tutaj jeszcze pociąg jedzie.
Tak, tu gdzieś zawraca właśnie pociąg.
Jeszcze dalej, dalej. Przy las.
O, tu już jedyneczkę sobie włączymy. O, widzicie? Od razu turbo jest. Wspomaganie, po co się męczyć? Pod górkę. Jak można wjechać? Mega, nie? Widzieliście? I to jest tylko jedynka. A ma trzy biegi. I do tego miejsca tutaj dojeżdża właśnie ciufcia. Dojechaliśmy, proszę Państwa, do miejsca, gdzie jest plaża dla psów. Tak, i tutaj jest taka droga wyboista. Mówiłam Piotrkowi, dobrze pamiętałam, jak to tu wygląda. Więc rowerem trochę ciężko, można ten kawałek przeprowadzić. Nie da się tutaj za bardzo jechać. Jest mega wyboista. Trzęsie wami trochę. Sorki, ale mój telefon ma dobrą stabilizację obrazu, więc nie powinno być źle.
Tutaj już raczej da się jechać normalnie.
Taki lasek. Wygląda to fajnie. Piotr tu jest. Chcesz jechać? Dobra, zaryzykuję. Na jedynce, nie?
Tak, tylko ostrożnie, powoli.
Ostrożnie, postaram się. Uuu, ten rower tak ciągnie, że jak się wywalimy, to razem. Oj, ktoś idzie.
Oj, oj, oj. Spytamy. No dobra, bo nie jestem pewna, czy po prostu tam się pchać.
Nie wierzę, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja pierdzielę. No, no, przecież ja ich codziennie oglądam, Łukasz.
<laughs> Tak, naprawdę?
Naprawdę? Cześć,
<laughs> No
Iza?
Piotr.
pewnie, że tak.
<laughs>
A to co,
Naprawdę?
Tak, ale miło.
no pewnie, że tak. To
Nie.
<laughs> Tak, tak,
gdzie tutaj, tutaj jesteście gdzieś na miejscu?
Tak.
Makarskiej.
Dobry.
Moja wizytówka.
Aha, y, czym
Dzień dobry.
Już, już.
pojechaliście tym razem?
<laughs>
<laughs> Dzień dobry.
Volkswagen czy czekajcie, bo to coś tam y,
Volkswagen.
Tak, tak.
przemawialiście jakiś Kia, nie Kia, czy to?
Tak, tak, zastanawialiśmy się, ale jednak zdecydowaliśmy się na Passata w
Tak.
Aha, na was, najlepiej.
dieselku, także no, <laughs>
Mhm.
Najlepiej, elegancko.
pięć litrów na sto kilometrów, także <laughs> no to można jechać
No dokładnie, to to jest, wiesz, całkowicie inaczej. No to miło was było poznać.
<laughs>
fajnie.
Także,
Fajnie.
<laughs>
także właśnie no. Yy, przed wyjazdem nawet, no, żona mówi, o popatrz, no też do Chorwacji jadą, no nie?
Tak?
<laughs>
Ale miło, spotkaliśmy widzów. Mówią, że się da przejechać. Pozdrawiamy serdecznie. Fajnie, jak tak nas oglądacie i potem nam mówicie, co i jak. Mega spotkać. Ale ptaki pięknie śpiewają. I dojechaliśmy do takiego pięknego miejsca. Jeżeli pamiętacie, szliśmy kiedyś tą trasą, tak, tak, jest cudownie, taka widokowa trasa, ale kamienista, wyboista. Rowerami tak patrzymy, jadą niektórzy, niektórzy prowadzą, ale są odcinki, że tylko da się przeprowadzić, na przykład pod górkę, czy jak jest bardzo, bardzo wąsko, ale ryzykujemy, zobaczymy, dokąd zajedziemy, damy Wam znać. Chcielibyśmy jakieś piękne ujęcia z Insta nagrać. Ale mega piesek, jejku, jaki słodziak. I drugi też, cudne pieski. Dzień dobry, a ja nagrywam właśnie pieski.
Dzień dobry.
Pozdrawiamy! Pani z Polski. <laughs>
I zobaczcie, jakie piękne widoki. To jest Chorwacja.
Tak, dokładnie. I to właśnie taka droga wyboista przez lasek. Dojdziemy tam do tego miejsca, które pokazywałam. Nie chcę na razie tak nagrywać na rowerze, bo się boję, że na tych wybojach mi spadnie telefon, wiecie. Dobra, proszę Państwa, dotarliśmy do tej drogi. Proszę. Jakie widoczki. O. Wybaczcie, jeśli będzie rzucać. Ale myślę, że warto popatrzeć. No niestety, trzeba prowadzić rower. Nie ma szans przejechać. Może jakiś tam wykwintny jeżdżący na rowerze, rowerzysta da radę. Ja nie, o jaki pan miły. Thank you very much.
You're welcome.
<laughs> Masakra. I potem droga powrotna, wyobraźcie sobie. Tak to to wygląda. Parasailing już lata. Zwróćcie uwagę, że F K K jest zamazane i pisze Volim T. Także ktoś zmazał. Zobaczymy, czy golasy będą, czy nie. Możliwe, że ludzie się oburzyli, bo już kiedyś o tym mówiliśmy, gdzie wy się denerwowaliście na nas, że to jest piękna trasa widokowa, a przeznaczona dla turystów plaża, więc plażę w sumie, więc no to nie było fajne iść i patrzeć na golasów. Zobaczymy, czy tym razem będą. Mały update. Nadal jest to plaża F K K, piszę na kamykach i kąpią się nagie panie, czego wam nie pokażemy oczywiście. Pięknie to jest, po prostu pięknie. Cudowna trasa widokowa, ale z rowerem dosyć ciężko. No da się, oczywiście, że się da, ale ciężko. O, trochę cienia będzie. I cały czas słońce pali, więc nakrycie głowy konieczne, żeby wiecie, jakiegoś udaru nie dostać. Słońce nawet, nawet w czerwcu pali bardzo intensywnie. O, chyba tutaj już z górki? Nie, jeszcze. Jeszcze. Wiedziałam, że to długa trasa, widzicie?
No nie spodziewałem się aż tak.
Jeszcze z górki kawał. Tam widać. Także poczekamy, bo rowerzyści jadą. Piotrek mi kawałek tutaj sprowadza rower. Proszę, jaki skoczny. <laughs> Zobaczmy, jak to wysoko. No jest dosyć, dosyć cudnie. To jest trasa Makarska Krwawica. W Krwawicy jest ten taki hotel opuszczony. Robiliśmy tam urbex. W Bratusiu natomiast byliśmy na obiedzie. W Krwawicy nie kojarzę. W Promajnie oczywiście byliśmy. Astorię polecamy, taką restaurację. Obok Blanka, cudowna kobieta. Apartamenty ma przy samym morzu z widokiem. Szukajcie, wszystko u nas na kanale jest, można znaleźć. No tu ciekawe, czy tu coś płynie wielkiego? Taki cień, jakby wieloryb płynął. Hmm. Albo łódź podwodna. Trzeba się coś napić.
I jeszcze kawałek, widzicie? Już tam widać plażę. Nie jest źle. Może jakiś sklep będzie, bo musimy w wodę się zaopatrzyć. Tak rozmawiamy i mówię, że Piotrek na pewno by tak pojechał tutaj, a ja jednak się boję, bo jak polecę w dół, to nie wiem, czy coś ze mnie zostanie.
To już po vlogach.
Tak, po vlogach i po urlopie. Więc wolę przeprowadzić. Za chwilę będziemy w Krwawicy. Pokonaliśmy ten trudny odcinek drogi. No niektórzy powiedzą, że łatwy, oczywiście. Dla kobiety niekoniecznie łatwy. <laughs> Jeszcze jakaś tam kondycja jest w sumie, nie?
No tak.
I wreszcie trochę cienia. Ale przyjemnie w tym lasku. Cudnie. Zaraz nie będzie wami trząść, bo będzie taka droga lepsza, wygodniejsza. Płaski teren. Więc jeszcze chwila cierpliwości. I chciałam powiedzieć, że teraz filmy lepsze, w lepszej jakości, cztery K. Więc mimo, że się powtarzamy może na kanale, że znowu krwawica, ale chyba byliśmy dwa albo trzy lata temu, trzy lata temu.
No, kawał, kawał czasu.
Obstawiam, więc minęło trochę czasu. To chyba zobaczycie z chęcią zziajanych ludzi w krwawicy. Jak to tu się prezentuje. Muszę jakiś stabilniejszy uchwyt kupić na kierownicę. Zobaczymy. Może będziemy w jakimś markecie. Fajnie byłoby. O tak. Ten się dosyć chwieje. Po prawej jest W C jak coś. Po lewej oczywiście plaża. Plac zabaw dla dzieci. Tutaj widzimy hotel. Szpital psychiatryczny tutaj był. Jest na kanale Urbex, jak spacerujemy po tym szpitalu. Tym razem nie wchodzimy. Nie, nie, nie. I chciałam powiedzieć, że w czerwcu i we wrześniu można z pieskami wszędzie praktycznie na plażę wchodzić. Tutaj pan spaceruje z pieskiem, się nie przejmuje. A w sezonie to jednak no krzywo patrzą. Gdzie ten mój Piotr?
Jestem, jestem.
Chodź. Czemu ty tam jedziesz gdzieś z tyłu? Przecież szeroka droga.
Nie wiem, jakoś tak patrzę na ten hotel. Czy tyle pozostałości i czemu tego nie zburzą? Przecież tego nikt nie będzie wykorzystywał.
Jedyneczkę sobie włączyłam, dobra. Nie wiem, może liczą na to, że ktoś to jeszcze kupi.
Może. No szok po prostu.
Mhm. Wyobraźcie sobie, że w sezonie tutaj będą tłumy. <laughs> Wszystko będzie oblegane. Będzie mega. Co niektóre knajpy już czynne. Jesteśmy oczywiście w Krwawicy.
Tu można coś przekąsić. Hot doga za pięć euro. <laughs> Zjeść.
Dobra cena.
No. No jakiś tam prowiant mamy. A obiad zobaczymy. A, tu taka droga jest chyba. W prawo musimy jechać.
Tak, tutaj musimy chyba pod górę, w lewo.
I tu jest punkt widokowy.
Tak, i tam chyba do Bratusia się jedzie.
Może sobie wejdziemy na ten punkt. A tu już trzeba, widzicie? Elektryczność sobie walnąć, bo inaczej się nie da. Przyspieszyliśmy, widzicie? Op. Fajnie, fajnie. I pod górkę można spokojnie podjechać. Jest fajny punkt widokowy. Trzeba uważać, bo tu może coś wyskoczyć. Nic nie jedzie? Nic. Na pewno szybciej na rowerach, zdecydowanie. To wszystko na piechotę. Zwiedzaliśmy, obchodziliśmy te tereny. O, tutaj widzicie po lewej jest punkt. Nawet kamery są poinstalowane. O, dwójeczka. Dwójeczka też nie? Trójeczka. No, na trójce już ciężko. Jedziemy na trójce i wyobraźcie sobie, że ma opory, ale jest. Idę na górę. Państwo pytali o Makarską. Pokażę wam, bo nikogo tutaj nie ma. Więc fajnie. O, proszę, staniemy sobie wyżej. O! Proszę, jaki piękny widok. Z tyłu góry, z przodu morze. Wspaniale, prawda? Cudownie. No, Państwo się pytają właśnie o Makarską. I jesteśmy, proszę Państwa, w Bratusiu. Opalają się, pływają. Samochody tu jeżdżą. Oho, ho, zatrzymam się tu. Jak widzicie, apartamenty są przy samej plaży. Tu apartamenty, po lewej stronie plaża. Więc super, palemki. Bardzo fajna. Skuterek jakiś jedzie, może nas wyprzedzi. Bardzo fajna miejscówka, malutka, kameralna, ale również godna uwagi. W tej knajpie po lewej stronie jedliśmy. Jest odcinek na kanale. Czekajcie, czekajcie, nie w tej. Nie w tej, nie? W tej następnej. Czy w tej?
Ciężko mi powiedzieć.
Nie, chyba w tej.
Tej.
W tej, tak, tak, bo tutaj potem wracaliśmy do Promajny. Jak u Branki spaliśmy.
Sprawdzamy w konobie, ile kosztuje plata rybna. Wiecie, taki półmisek wielki rybny uwielbiamy. Mięsny też, ale najpierw musimy zjeść taką rybną, z blitwą najlepiej. To jest to, co lubimy najbardziej. sześćdziesiąt pięć euro.
Dla dwóch osób jedna plata.
No to cena poszła w górę. Płaciliśmy cztery dyszki. Ło.
A nie ma wagi podanej.
Grubo, grubo.
Lubin, orada, tuna, kalamari, škampi, dagnje, svega bude miks.
Duży?
Velika plata, je.
Wielka.
Mhm.
To može za, za dvoje, ali može i tro, tri osobe može, ne. Ali kao za dvoje, ono.
Aha, aha. Konoba bratuś.
Za šezdeset tri eura dobijete ribku jednu veliku, bude file ribe, bude liganja, bude skampi i sve to bude sa blitvom i povrćem grilovanim.
Mhm.
Mhm.
Okej, sześćdziesiąt trzy.
sześćdziesiąt trzy. Aha.
trzy euro.
Rozumiemy.
A mięsna plata ile?
Mesne plate imame, mesna plata bude pedeset euri i bude svega ćevapi, chicken filet, bude kotleti, rump steak, rump steak, beef steak.
pięćdziesiąt. Mhm. Mhm.
To
Mhm.
Moment samo.
podrożało. O, musimy się przesunąć. Auto jedzie.
Bardzo nie wiem, czy tam przyjedzie.
Na styk. Zobaczcie. Na styk. Dobry kierowca.
Teraz wydaje mi się, że powinniśmy przyjechać w tą drogę. To chyba, bo myśmy jechali tu, nie?
No to nie jest ta, którą szliśmy.
Wiesz, o co chodzi?
No jest dosyć daleko od plaży. Wydaje się. Bo tu jest plaża, przy samej plaży szli-, szliśmy.
Bo myśmy przez... A nie, to myśmy tu jechali dopiero. Myśmy ten odcinek pokonali. Nie, to ja źle mówię.
Mamy rozkminę, czy jechać tutaj prosto, czy w dół i na górę, czy po prostu tak jak tu się dostaliśmy. Stwierdziliśmy, że wracamy tą samą trasą, tylko musimy wodę kupić. Ale chciałam powiedzieć, że tutaj jest kemping. Widać, bardzo dużo samochodów stoi w lasku, blisko plaży, bo tutaj o, widzicie? Morze. Więc mega, mega cudnie. Ptaki śpiewają. Nie ma cykad jeszcze.
Chciałem to powiedzieć.
<laughs> Póki co ptaki. Nie ma wody.
No, piwo ma tu.
Wow. Piwo można kupić. Jedziemy dalej. W poszukiwaniu wody. Zapewne nie ma tutaj wody. Zaraz się okaże. Jest woda.
Spotykamy się ponownie.
Ponownie.
<laughs> Dobrze. Mhm, pewnie. <laughs> Dobra. Ekstra. Ponownie spotkaliśmy naszych widzów.
Tak jest, pozdrawiamy wszystkich, pozdrawiamy wszystkich nasze żony, które nam teraz późny obiad gotują, także...
Także miło. Tak?
Tak?
O, to macie dobrze.
To jedziemy na obiad. Jedziemy na obiad.
<laughs> To mam te...
Zdróweczka, zdróweczka, bawcie się, wszystkiego dobrego.
No, także powodzenia, cześć.
No, cześć.
Pozdrawiamy naszych widzów, których żeśmy spotkali. Cieszymy się.
I żony, które gotują w domu obiad. Doładowane akumulatory, jedziemy dalej.
Dokładnie.
I know it's bad, but I can't help myself. When I feel sad, I escape from my sense. Lately, music's been my reminiscence. That's when I listen. I know it's bad that I can't help myself.
Pokonujemy trudną trasę. Dobrze, że wieje wiaterek. Jest przyjemnie. Ale nie jest tak hop siup, powiem. Panowie mówią, <laughs> że tylko, zwłaszcza jeden, tylko do bratusia. Trzeba było do Promajny. Tak, ale siły trochę brak. <laughs> Jeszcze bym chciała poplażować poza tym, wykąpać się też i zebrać się później w domu do Makarskiej na obiad jakiś dobry. Taki jest plan. Mhm.
Pokaż tutaj, jak woda opadła. Tutaj są paski na kamieniu, jak dużo opadła.
Widzę, no. Tak. Ale ładnie to wygląda.
Po to się przyjeżdża do Chorwacji. Ten widok jest niesamowity.
Wiecie co? Droga ta powrotna o wiele szybsza niż... Piotrek jedzie tutaj ten odcinek. Niż w tamtą stronę. Mniej chyba nagrywaliśmy i teraz tak totalnie gazu daliśmy. I proszę Państwa, ekspresowo w sumie dojechaliśmy, <laughs> naprawdę. Droga powrotna była mega. Parkujemy. Idziemy na plażę sprawdzić, jaka woda. Najpierw pójdziemy na cypelek, nagrać piękne ujęcie dla Was, a potem przetestujemy wodę. Proszę, jak pięknie. Coś cudownego. Te góry robią wrażenie, prawda? Wow. Teraz mały czas na chill out. Croissanty z Polski. Piotrek, może coś wygramy. Niestety nie mamy kodu. Oszukane. Hmm. Ale croissanty dobre. I teraz mus owocowy. Dyskutujemy właśnie na temat cen. Jesteśmy mega zaskoczeni cenami. Plata kosztowała czterdzieści euro, a teraz kosztuje sześćdziesiąt pięć.
Dla tej większości, co tu przyjeżdża, to wydać sześćdziesiąt pięć euro za platę to jest sporo. Nie ma co się oszukiwać. Dlatego szykujcie się na gotowanie w domu.
Bardzo dużo jeżowców jest. Jak na czerwiec. Buty do wody obowiązkowo. Mamy nasze już w sumie szósty rok chyba. Szósty sezon. I się sprawdzają. Kupione w Decathlonie. A ten domek tam na górze w skale jest fantastyczny. I tak zbudowany, pomalowany, żeby nie zaburzał tutaj tej całej kompozycji. Widzicie? Nie rzuca się w oczy. Fajnie to wygląda. Pewnie kupę kasy kosztował. Tak myślę. I obok taki nasyp. I jakby tu coś miało się dziać. Hmm? Zbieramy się, bo jest piętnasta i chcemy się ogarnąć i później idziemy pochodzić po Makarskiej i coś zjeść pysznego. Jakąś platę rybną może, zobaczymy. Tak już wracamy, ale zobaczcie, ile tutaj w tej części jest ludzi. Naprawdę dużo. Kąpią się w beach barze. Bardzo dużo. Pięknie to wygląda.